Witam wszystkich. Dzisiaj kolejne rozpakowanie przesyłki od tego sprzedawcy co zawsze. Także lecimy. Zobaczymy, co nam tutaj dzisiaj się urodzi. O, poszło. Poszło za ciosem. Co my tu mamy? O, dostaliśmy pudełeczko. Znowu taką tubę. A w tubie tym razem, tym razem w tubie dla odmiany Krugerandy. Krugerandy nie miały być Brytanie? Nie wiem, coś mi to się chyba zlecenia pomyliły. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć Krugerrandów z tubą. Bardzo ładnie. Dobrze, że te tuby mi przysyłają. A co tu jest? No już nie bardzo pamiętam, co tu. Ja to wszystko zamawiałem. Co to? Co to? U, niespodzianka. To nie jest to zamówienie, co myślałem. Chyba pomylili coś z kolejnością. I mamy tu jeszcze liście. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Także dziesięć Krugerrandów, dziesięć liści i takie maleństwo. Tutaj coś nowego. Takie, że tak powiem, żółte srebro. O proszę. I z kangurem ładnym. Tu mamy pół uncji.
O nominale pięćdziesiąt dolarów, jak dobrze widzę. Czy nawet coś warte chyba. Można by do sklepu trochę jedne zakupy zrobić. No i takie ładne maleństwo. Z pół uncji, ale czy to jest faktycznie pół uncji? Takie jakieś malutkie. Tu Ela, Australia. Piękny kangur z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pierwsza moja moneta. Taka dziwnie żółta. No i to tyle przyszło. Zobaczymy, później to zważę, czy to faktycznie pół uncji jest, bo jakieś takie małe. Jak porównamy tą uncję do tego maleństwa, to gdzie to jest pół? No nie wiem. Wagi w rękach nie mam. Ale ładna monetka za to. To jest duży kangur i mały kangurek lata z tyłu. I jakieś piramidy tam stoją, czy co? Ale w Australii piramidy? Nie, chyba nie. No dobra, to by było tyle. Teraz może pozbieram trochę takich żółtych dla odmiany. No zobaczymy. To by było na tyle. Do następnego razu.